Dobra, kurde. Przypuszczam, że na stare lata, kurna, będę rowy kopał i doły. Cholera. Co mnie przyszło na emeryturę, kurde. Czy źle mnie w tym mieście było? Jak słyszycie, lekki wiaterek wieje. Jak to mówi przysłowie, wieje jak w Kieleckim. Agatka sobie tutaj oporządza nasz pigwowiec, który już zaczyna puszczać liście. I to bardzo mocno. A my przywieźliśmy, słuchajcie, kolekcję całkiem dużą drzewek owocowych. To są drzewka owocowe, które nabyliśmy w firmie Drzewka Owocowe dwadzieścia cztery kropka p l. Polecamy gorąco, naprawdę duży, duży, ogromny wybór drzewek i krzewów owocowych i przede wszystkim są stare odmiany. To nas bardzo cieszy. Nie wszystkie oczywiście są tutaj stare, ale, ale duża część jest. O, tu mamy na przykład brzoskwinia płaskoowocowa. Mamy dużo jabłoni, śliw, grusz, jak widzicie, o, leszczyna. Grusza azjatycka jest nawet, morele są, czereśnie, wiśnie, jabłonie to mówiłem? Mówiłem. E, z krzaków, a z krzaków zaraz zobaczycie, co jest jeszcze. Poproszę, papieróweczka, już widzę, Empire. Mm, co tu jeszcze mamy takiego, żeby zobaczyć? Grusza, green co? Grusza, Garden, P, Garden Pearl. Grusza konferencja, no to wiadomo. Mamy też drzewka, które są w wersji duo i w tej firmie są wersje duo, czyli na przykład tutaj jest takie drzewko. Jak widzicie, dwa różne, dwie różne sadzonki na jednym drzewie i tu jest akurat dwie jabłonki, ale nie do końca mogę rozczytać jakie, więc muszę to sobie później jeszcze sprawdzić. Ale mamy też, wiem, że taki duo jest kilka, na przykład tu jest kolejne duo tam z tyłu i to jest wiśnia z czereśnią na przykład. Takie połączenia. Także takich parę ciekawostek mamy. Tu chyba też jest, o ile się nie mylę. Zaraz zobaczymy. O, jest. Słuchajcie, duo, grusza red faworytka i konferencja. Drzewka owocowe Drzewko owocowe dwadzieścia cztery, jak widzicie, P L. Także polecamy, bardzo, bardzo fajna firma, bardzo mili ludzie. Także można spokojnie się o nich, u nich zaopatrzyć. Tak jak my to zrobiliśmy i to jest nie koniec, bo my kupiliśmy część w doniczkach, będziemy je wysadzać spo-, na spokojnie w weekend, bo teraz no mamy ten straszny wiatr, więc weźmiemy się za najpierw te drzewka. Słuchajcie, tu już czekają przy siatce, będziemy je przekładać na drugą stronę i tam dalej sadzić za ogrodzeniem. Tutaj są z kolei takie, które są z korzenia ukopane, więc te będą sadzone w pierwszej kolejności. Więc jak widzicie, mamy tego trochę. Jabłoń cesarz Wilhelm, śliwa Triple Black. Co tu mamy jeszcze? Jabłoń Melrose, jabłoń Vitos, e, morela wczesna z Morden, no różne odmiany, słuchajcie, czereśnia Burlat, śliwa Vision i tak dalej, i tak dalej. No jest tego. Ach, proszę bardzo, już nam troszeczkę podeschły, bo one e, przez noc były w samochodzie, ale spokojnie teraz pójdą do wody, do sadzenia bezpośrednio. Mamy bardzo wilgotną teraz w gruncie, więc powinny się ładnie przyjąć. A są dobrze, fajnie ukorzenione. Także nic, tylko sadzić. A niektóre są bardzo wysokie, słuchajcie, nawet dwa i pół metra. Niektóre mają te drzewka, więc naprawdę fajne, fajne, fajne. Słuchajcie, jak jest wysłane paczką, bo ta firma głównie się zajmuje sprzedażą wysyłkową, to każde drzewko jest w oddzielne pudełko pakowane pięknie. Te pudełka są później łączone w takie większe albo paletami, jeżeli ktoś z Was by chciał większą ilość, tak jak my, zamówić i wtedy paletą do Was przyjdzie. I macie z głowy. Także polecamy. Zaraz się bierzemy zagadką zasadzenie. Będziemy to troszeczkę robić tak intuicyjnie, czyli mamy jakiś tam plan, ale to nie jest taki plan, że co do centymetra jest wyrysowany, raczej grupami będziemy sadzić i robić taką kompozycję ogrodową później wokół tych drzewek. Także powoli się nasz ogród będzie rozrastał. Schowaliśmy się z krasnalem pod świerkiem, bo pada grad. Już przestaje właściwie. A tu mamy przygotowany cały zestaw do, do sadzenia drzewek. Szpadle, paliki do naprostowywania i usztywniania, worek kory do wysypania, woda do moczenia korzeni i troszeczkę gnoju z obornikiem, nie, znaczy gnój i obornik prawie to samo. <laughs> Podłoże popieczarkowe z gnojem wymieszane po trochu, żeby tak po, po jednym szpadlu podrzucić pod każdą roślinę.
Ale ponieważ obejrzeliśmy kilka filmów, jak mniej więcej sadzić, mniej więcej się to zgadza w każdym wypadku z filmów, e, więc, więc Wam przekażemy troszeczkę wiedzy, którą nabyliśmy. Oczywiście to nie jest wiedza ekspertów, ale no, przekażemy po prostu to, co słyszeliśmy w czasie sadzenia. Więc powiemy Wam między innymi, dlaczego nie podsypujemy dużej ilości e, różnych kompostów i oborników pod drzewko do dołka. Także oglądajcie dalej. Agatka tam w oddali oznacza posadzone wczoraj akacje. Strasznie jest wiatr. Ja wiem, że raczej będzie słychać chyba, tak mi się wydaje. Będę starał się mówić głośno, ale wiatr jest dzisiaj niesamowity. Nikogo nie ma w ogóle z sąsiadów, z rolników. Tutaj my sami, ale damy radę. Pierwszy zabieg. Tutaj mamy czereśnie. Czereśnia jest ładnie rozkrzywiona na boki. Będzie miała już dużo gałęzi. I tutaj został obcięty przez pana ze szkółki czubek. A czubek obcinamy po to, żeby ona się rozkrzywiała bardziej na boki. Później i tak ona pójdzie w górę, ale żeby jeszcze więcej miała na boki. I oczywiście teraz wodę, żeby namoczyć korzenie przed sadzeniem. No i będziemy z Agatką teraz szukać miejsca dla czereśni. Agatka już jakiś pomysł na czereśnię ma. Czereśnia jest duże drzewo. Trzeba wziąć to pod uwagę. Myśmy mieli czereśnię, która była wysokości domu dwupiętrowego kiedyś. W rodzinnym domu. I żeśmy trzydzieści takich wiaderek czereśni co roku zbierali. trzydzieści, trzydzieści pięć. Poznańskiej takiej czerwono-żółtej, pięknej. Agatka myśli. A to jest burlat. Podkładka Colt. Nie wiemy dokładnie. Nie wiemy dokładnie, e, co to jest za odmiana burlat. <laughs> Czy to jest właśnie poznańska, czy jakaś inna. Musimy teraz zgłębić troszeczkę e, nasze, naszą wiedzę na temat odmian w internecie, ale to później zrobimy. Będziemy spisywać te drzewka, więc e, zrobimy sobie taką listę tego, co mamy. Na razie dokładne moczenie korzeni przez chwilę, my w tym czasie wykopiemy dołek. Mamy dołeczek, dosyć spory. Ciemną ziemię, która była na wierzchu, wybraliśmy na jedną kubkę. E, natomiast już taka jaśniejsza z piaskiem na drugą kubkę. I teraz już na dole jest wsypane trochę wymieszanego obornika z gno-, podkładu pieczarkowego z gnojem, ale to tak naprawdę jeden szpadelek taki porządny i nie więcej. Dlatego, że jak jest za dużo dobrego podłoża w dołku, To roślina jest leniwa i nie chce iść na boki z korzeniami, tylko rośnie jak w doniczce, bo bierze tylko wszystko, co dobre z tego podłoża. A jak jest tak sympatycznie, symbolicznie tylko, to, to roślina się będzie rozrastać na bok. I ważne, żeby całe korzenie mieściły się w dołku, żeby nigdzie się nie zaginały, nie, nie musiały zawijać, więc musimy jeszcze je ułożyć tutaj porządnie. No i piętka, piętka musi być powyżej gruntu. Jeżeli byśmy zasypali ją powyżej, to nam zacznie tonąć, zacznie nam e, nieprawidłowo rosnąć. O ile w ogóle będzie rosła. Natomiast daje się, czyli grunt powinien być maks dotąd. I tak będziemy się starać sadzić, żeby o, słoneczko nam ładne wyszło. I najpierw się da tą żyźniejszą glebę, która była na wierzchu, a ewentualnie jak będzie potrzeba, to jeszcze tą na sam wierzch. Ona i tak się zrobi czarna za jakiś czas. Jak będziemy ją użyźniać. Potrzymaj, ja ułożę jeszcze te korzenie. Słuchajcie, to musi być... Tylko założę rękawiczkę sobie. Sekundeczka, sekundeczka. Trzymajcie, trzymamy w napięciu, że tu się nie zawijał. Jakoś go zrobię miejsce na niego. Tutaj do... No, to będą sobie radziły, ok. To idzie w tą stronę. Tutaj rosną. Tu, ok, tu się żaden nie... Trzeba po prostu rozłożyć te korzenie, żeby one równomiernie się rozchodziły w każdą stronę, żeby drzewo było dobrze ukorzenione. Dobra, ja teraz trzymam, Agatka posypie. I teraz tak, tak zasypujemy ziemią, żeby jak najbardziej te, przy, te po, wszystkie przestrzenie pomiędzy korzeniami były ziemią wypełnione, ale to jeszcze robią wszyscy ogrodnicy, zauważyłem pewien trik, który wam zaraz pokażę, jak to, jak to robią. Poczekaj, Agatka, nawet nie musisz dokładać, bo zaraz zrobimy coś takiego, ale to musisz dosypać jeszcze. Syp, syp, śmiało. Dosypuje się ziemi, a później robi się, jak już jest dosypane, prawie są zasypane korzenie w całości, to robi się taki mały manewr, który wam zaraz pokażę. Czyli robi się coś takiego, że drzewkiem delikatnie potrząchamy, żeby ta ziemia tam, o, wypełniła wszystkie przestrzenie między korzeniami. Nie za dużo, żeby nie wyrwać. O, właśnie tak. No i dobra, teraz już możemy, ona już sama stoi, także będziemy dosypywać. Na razie Agatka będzie pracować, <laughs> ja sfilmuję, albo weź Agatka kamerę, ja resztę zrobię.
Dobra, moje pierwsze drzewo.
Agatki pierwsze drzewko. Słowami słyszeliście. Czereśnia e, posadzona w oddali od świerka, bo i świerk, no świerk już dużo większy nie będzie, bo jest tak ogromny, ale czereśnia się rozrośnie, więc daliśmy ją z daleka.
Ok, teraz jeszcze musimy przewidzieć, w którą stronę będą padały cienie z drzew. Więc na przykład, nie, żeby nie sadzić drzewa yy, światłolubnego yy, w cieniu innego, na przykład większego. Także lepiej na przykład, yy, jak mamy tam południową stronę, o, to jabłonkę, która będzie mniejsza, posadzić od tej strony, że jabłonka też miała światło, a czereśnia za nią od strony południowej też będzie miała światło, bo jest wyższa. No i tak to mniej więcej wygląda. E, jeszcze to podsypiemy, natomiast przygniatanie jest dosyć delikatne. Nie ugniatamy mocno, się okazuje. Kiedyś myśleliśmy, że trzeba mocno drzewko przygnieść, ale okazuje się, że nie. Że właśnie tak symbolicznie na wierzch tą pozostałą ziemię, ale tak, żeby pozostał dołek. Zaraz damy jeszcze palik. Palik mógł być wcześniej wprawdzie wbity, żeby nie trafić w system korzeniowy, go nie zerwać. Ale nie pomyśleliśmy wcześniej, zapomnieliśmy. Natomiast tu nie było korzenia w tym miejscu, gdzie ja pokazuję nogą, więc tu wbijemy. Tu wbijemy za chwilę palik. Natomiast normalnie będziemy zakopywać już razem z palikiem. No i mamy taką, taką nieckę, taki dołeczek dookoła, dookoła i tu będzie można wysypać. My mamy akurat teraz korę sosnową, ale można zrębki, można trociny, można skoszoną trawę. Wszystko, co tam będzie zbierało wodę i oddawało jakieś wartości odżywcze, które wraz z tą wodą będą spływały do systemu korzeniowego. Tak to mniej więcej wygląda. O, na godzinę nam wyznacza od razu. Czyli mamy jakąś którą? Trzynastą? Gdzieś coś koło. Agatka zadowolona z pierwszego drzewka?
Powody mnie.
Z pogody mniej, bo wieje strasznie. Dobra, kochani. E, kopiemy następne, później wam pokażemy co i jak. Worek z korą. Wykorzystaliśmy korę, wysypane już jest ładnie. Palik jest napięty, więc drzewko nam się pięknie wyprostowało, tak jak trzeba. Teraz będzie się po prostu ukorzeniać w tej pozycji, równo z każdej strony. No, chociaż ono właściwie i bez palika by sobie poradziło przy, przy tak bogatym systemie korzeniowym, ale ten palik jest wbity dokładnie od strony, gdzie u nas najbardziej wieje. Także jakby poszły liście czy coś i później była wichura, to też sobie poradzi. Zawsze ten palik troszeczkę wesprze. Jak zauważyliście, albo nie zauważyliście, może nie oglądaliście naszych poprzednich filmów, kto jest tu nowy na naszym kanale, to te zrębki pochodzą z korowania obrzyn, z których robiliśmy skrzynie, czyli grządki podwyższone dokładnie.
Skrzynia.
I wszystko, widzicie, jest do wykorzystania.
Wtedy już zbieraliśmy tą korę do worków, do pudełek, po to, żeby ją właśnie wykorzystać w takiej sytuacji. I po drugiej stronie mamy drzewka, które sadziliśmy w zeszłym roku i zrobimy z nimi dokładnie to samo, bo tam troszeczkę zarosły im te dołki, więc też wysypiemy korą, żeby nie rosły żadne chwasty ani trawa. Dobra, to tyle, moi drodzy. Tam są jeszcze cegły, w sumie moglibyśmy cegłami obłożyć, jakby ktoś lubował się w cegłach, ale my tak nie będziemy robić. Mamy inne pomysły na to. Dobra, bo nam cały dzień zejdzie na sadzeniu drzewek, więc przerwiemy, bo każde następne mniej więcej tak samo będzie sadzone i pokażemy Wam już chyba efekt końcowy. <laughs> Przegonił nas przed chwilą deszcz, ale to tak momentalnie, znaczy widać było, że chmury idą, ale myśleliśmy, bo już było przejaśnienie widać za chmurami, myśleliśmy, że nas ominie, ale jak nagle lunęło, <laughs> wszystko mokre, wszędzie, o, kałuże, ale spoko, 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 dużo drzewek zdążyliśmy zasadzić, zostało chyba cztery, także już taśmowo teraz idzie i nam się tu taki mały gąszcz zrobił. Zaraz Wam pokażę. Tu to akacje, a tutaj, no mam nadzieję, że to jakoś widać, bo tu pewnie w oddali, ale ktoś jak powiększy obraz, to na pewno będzie widział. Tu już wszędzie rosną owocóweczki. Proszę, a tu ich najwięcej widać. Tutaj to jedna na drugiej. O, nawet nam wyszły trzy prawie w linii prostej. Ale jakby nie, plan nie jest zupełnie w linii prostej. Właściwie nie ma żadnego planu. Jest tak, żeby miały luz, żeby mogły się rozwijać, żeby mogły być dużymi drzewami. No taki jest plan. O. Trochę im to pewnie zajmie, ale dzisiaj e, słyszałem informację, że przyrost większości drzewek to jest w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów, a czereśnie nawet potrafią do metra dwudziestu przyrosnąć rocznie, także bardzo szybko. To dajemy im tu pełną swobodę, niech rosną, niech będą dwa razy większe. A teraz muszę powiedzieć sławetne zdanie, które jest sławetne, bo przejdzie pewnie do historii, a to dlatego, że powtórzy się ten fragment właśnie nagrania w wielu, wielu filmach. A to dlaczego? Z bardzo prostego powodu, ponieważ robimy tyle prac ogrodowych naraz, tyle rzeczy się miesza ze sobą, bo tu się wszystko dzieje. My jesteśmy cały dzień właściwie na polu w ogrodzie, więc miesza się tyle ze sobą składników różnych prac, które to wykonujemy, że później w filmach będzie się to musiało podzielić, bo osobno będzie film o sadzeniu borówki, osobno będzie film o sadzeniu drzewek, osobno będzie film o wysiewaniu nasion do naszych skrzyń ogrodowych, osobno będzie o budowie skrzyń właśnie.
E, także, także to się wszystko podzieli, ponieważ nagrywamy właściwie to naraz, bo jednego dnia potrafimy nagrać materiał do czterech, pięciu filmów. Po prostu to, to nagranie umieszczę we wszystkich filmach, żebyście wiedzieli, dlaczego, dlaczego jest tak, że na przykład się gdzieś nie przywitałem, albo gdzieś nie pożegnałem, albo mówię piąty raz dzień dobry w tym samym filmie. Ano dlatego, że nagrywamy te filmy kilka naraz i przez kilka dni, więc to wszystko się ze sobą miesza. Także wybaczcie ten chaos, ale myślę, że będzie dzięki temu rozrywkowo. Trzymajcie kciuki za kolejne filmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak widzicie, zima znowu przyszła do nas, chociaż dzisiaj mamy pierwszy czy drugi dzień wiosny?
Pierwszy kalendarzowy.
Pierwszy chyba. Kalendarzowy pierwszy, a, a do nas przyszła zima, czyli mamy trzy stopnie powyżej zera, odczuwalna jest minus dwa i mamy bardzo silny wiatr, więc generalnie mamy tutaj wesoło, tak? Ale się nie poddajemy, bo dzisiaj mamy pierwszy dzień epidemii w kraju, stanu epidemicznego, więc no to już są poważne sprawy, więc my się nie poddajemy i będziemy produkować zdrową żywność ku wzmocnieniu odporności jak największej ilości rodaków naszych. Ile damy radę, tyle zrobimy. <laughs> Także ci, którzy będą blisko nas mieszkać, to, to będziemy zapraszać was do, do nas, ale na razie musimy to wszystko posadzić i dopiero wtedy będziemy się zastanawiać. Agatka właśnie przygląda się, czy tutaj wyrósł czosnek, bo czosnek był pięć dni temu sadzony, ale najwidoczniej czosnkowi się nie spieszy. Tak, Agatka?
Chyba trochę nie, bo nie było zimy, no ciepło.
Było parę dni ciepło, ale jednak czosnek nie wyrósł. Mm, tak, dobra. To mamy tyle. Tam jeszcze drugi czosnek, gdzie Agatka zagląda. Skrzynie, skrzynie pięknie przygotowane.
Nie, jeszcze nie.
Dzisiaj mieliśmy półgodzinną debatę na temat tego, gdzie co wysiać, gdzie co wysadzić i stwierdziliśmy, że będziemy rozszerzać nasze kręgi dookoła skrzyń. Także jedno to oczywiście to, co tutaj widzicie, to jest jeden krąg w środku, później jest krąg ze skrzyń. Później jak się odwrócimy, mamy wczoraj posadzoną borówkę. Jak sadzić borówkę, jak my to zrobiliśmy i jakiego podłoża użyliśmy i tak dalej, to oczywiście macie linka. No właśnie, zawsze się zastanawiam, z której <laughs> strony. No dobra, ale chyba z tej będzie, bo po lewej miałem, miałem pokazywać. Więc gdzieś tam powinien być link do tego filmu, jak sadziłem borówkę, a dzisiaj widzicie te dołki. Przepraszam też za wiatr, bo tu cały czas u nas wieje, tak jak mówię, bardzo mocno, ale staram się donośnym głosem mówić. Więc tak, jeszcze raz, tu borówki, wczoraj wysadzone.
Znaczy wysadzona jest ta, ta była rok temu i tak dalej. Mamy co drugą, tak? Bo uzupełnialiśmy przerwy między, między borówkami, które były zasadzone. W zeszłym roku nie mieliśmy tyle materiału, więc sadziliśmy luźniej. W tym roku już są. A tutaj robi się drugie koło, drugie koło zewnętrzne, które po jednej stronie mamy malino, jeżynę, jeżyny i trzy maliny kolorowe, ale już odtąd będą porzeczki. Porzeczka biała, Dzionia, spokój. Porzeczka biała i porzeczka czarna. Te będą wysadzone w tych dołkach. Dołki są o połowę mniejsze niż te dołki do borówek, bo i sadzonki są dużo, dużo mniejsze, ale i tak są znacznie większe niż doniczka, więc będzie jakby zasilanie miała roślina dookoła z wartościowej gleby. Pani Dziunia, cicho tam! Ona zobaczy rowerzystę, to uff, od razu. Ja nie wiem, co ona by z rowerzystą zrobiła, jakby się stąd zerwała. Przynajmniej narobiłaby strachu. Dobra, a teraz co do dołków pójdzie? Do dołków pójdzie wszystko prawie to samo co do borówki, bo chcemy bardzo żyzną, żyzne podłoże zrobić, ale nie pójdą kwaśne rzeczy, czyli nie pójdzie torf i nie pójdzie, nie pójdą trociny, bo my mamy troszeczkę kwaśną glebę, więc nie będziemy jej zakwaszać dodatkowo. E, natomiast idzie tak, ziemia z tych wykopków, ta ciemniejsza, idzie oczywiście nasz stary gnój, idzie trochę kompostu, idzie podłoże popieżarkowe, no i ziemia, ziemia to mówiłem, ziemia, podłoże, gnój i kompost. To będzie szło tym razem, a torf, który tutaj resztka została, nie będziemy tym razem używać do porzeczek. Więc teraz co? Ładujemy to na taczkę, mieszamy i do każdego dołka podsadzonki będziemy dawać. Według nas będzie to bardzo żyzne podłoże i będą mogły nam się rozwijać nasze porzeczki. Kto lubi porzeczki, to będzie zadowolony, bo będziemy mieli... Ile, Agatka, w sumie krzaczków będziemy mieli porzeczek? Grubo ponad trzydzieści, nie?
Nie? No to w sumie trzydzieści cztery.
Grubo ponad trzydzieści. trzydzieści cztery krzaczki. A jeden tam liczyłaś po drugiej stronie?
Nie, tam masz dwa, czyli trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć krzaczków porzeczek. No to na parę pojemniczków porzeczek będzie. I na sok z czarnej porzeczki oczywiście, że ku wzmocnieniu odporności. Dobra. Będziemy wkładać teraz tutaj. Podłoże ze wszystkich składników już na taczce wymieszane porządnie. Część rzuciliśmy już takiego wymieszanego na dno dołka. Jak widzicie, doniczki są dużo, dużo mniejsze niż dołki, więc zapas będzie spory tych składników odżywczych, zanim się porzeczka rozrośnie. No i To są wprawdzie dużo mniejsze porzeczki niż mieliśmy w zeszłym roku. Z drugiej strony te w zeszłym roku już cały rok rosną, więc to też poszły w górę. Agatka tam szykuje, szykuje kolejne. Nie wiem, zobaczmy jeszcze, jak to wygląda tam w doniczce. Dobry materiał powinien mieć... No kurde. Powinien mieć jasne białe korzonki, dobrze rozwinięte, że jest dobry materiał szkółkarski z tego co widzieliśmy. No, jest nieźle. Jest nieźle, bardzo ładne korzonki, dobrze rozrośnięte. No to są cały czas te porzeczki z drzewka owocowe dwadzieścia cztery kropka p l i to jest fajne, bo tam możecie sobie zamówić online wszystko, co w dzisiejszej y, sytuacji epidemii i nie wiadomo jeszcze ile to potrwa. To póki kurierzy jeżdżą, to spokojnie można zamawiać i takie sadzonki przyjdą wam do domu ładnie opakowane w pudełka. Dobrze mówię?
Tak.
Tak, Agatka nie słyszała, co mówię, ale mówisz dobrze mówię. To najważniejsze. To co? Będziemy już powoli szykować się do sadzenia pierwszej sztuki. Zaraz ustawię kamerkę na statywie i wam pokażemy, jak to robimy.